Jesteśmy na 24. miejscu, mamy 68,4 punkta. Biorąc pod uwagę obecną alokację środków przeznaczonych na to zadanie, to jest 1,5 miliarda złotych. Na dofinansowanie na pewno mogą liczyć pierwszych 20 miejsc. Myślę, że nawet 19, ale myślę, że to 20 wejdzie. Natomiast o wszystkim decyduje komitet sterujący polsko-szwajcarski, na którego czele stoi pani minister Pełczyńska-Nałęcz i myślę, że opcji jest kilka. Po pierwsze opcja polegająca na tym, że rząd polski, tak jak zawsze, tak było ostatnio w przypadku funduszy norweskich, dostaje propozycję nie do odrzucenia, czyli propozycję polegającą na tym, że skoro Szwajcarzy dają 85%, a rząd polski 15%, to niech dorzuci nieco, co pozwoliłoby na pewno paru miastom wejść na tą listę. A druga propozycja, z którą my występujemy i za którą my lobbujemy mocno, to jest propozycja również polegająca na tym, aby to 100% dofinansowanie, które otrzymają podmioty występujące na liście, obciąć nieco, te 10-15%, co z kolei pozwoliłoby, aby te miejsca do co najmniej 2024 roku zostały zakwalifikowane. Także myślę, że piłka jest jeszcze ciągle w grze. Ostateczna lista będzie znana w momencie, kiedy dostaniemy od tego szwajcarsko-polskiego komitetu sterującego informację o tym, czy zostaliśmy zakwalifikowani, czy też nie i czy mamy przygotowywać się dokumentacyjnie do dalszej części etapu.
No, gdyby się udało, to tak wiele jest obszarów tam ujętych, prawda, że to byłby wielki
To są obszary bardzo, tak jak pani redaktor powiedziała, jest bardzo wiele obszarów, ale one są spójne. To ma przygotować nasze miasto, Sandomierz, do tego, aby przygotować się na te zmiany demograficzne, które dzisiaj widzimy. Ja ciągle podkreślam, w Sandomierzu w zeszłym roku urodziło się 83 dzieci, w tym roku, patrząc na statystyki, jakimi dysponujemy, to będzie jeszcze mniej. Społeczeństwo nam się starzeje w stopniu zastraszającym i te wszystkie inwestycje, począwszy od zakupu niskoemisyjnego, elektrycznego taboru komunikacji miejskiej, skończywszy nawet na remoncie szpitala, w rewitalizacji kamienic miejskich, budowie Centrum Winiarstwa i Produktu Lokalnego, rewitalizacji małego rynku, budowie sieci kanalizacji sanitarnej sprawiają, że to miasto będzie przygotowane na te zmiany demograficzne, stanie się miastem wygodnym dla osób, które mają zwiększone potrzeby z racji wieku, z racji chorób występujących. Także tak, myślę, że dla Sandomierza to byłoby drugie życie.
Czyli kiedy ten termin, kiedy ta lista została?
Myślę, że w lipcu powinniśmy coś się dowiedzieć, ewentualnie w sierpniu. I wtedy będziemy wiedzieć więcej. Myślę, że biorąc pod uwagę fakt, że mieliśmy naprawdę bardzo krótki okres czasu na to, żeby się przygotować do funduszy szwajcarskich, ta pozycja 24 to jest dla nas ogromny sukces i to ogromne podziękowania dla pracowników Urzędu Miejskiego, że stanęli na wysokości zadania i wycisnęliśmy z tych projektów, które posiadaliśmy, bo przypominam, gotowość projektowa była bardzo mocno punktowana, no wycisnęliśmy 24 miejsce.
Jaka to kwota, proszę przypomnieć, ale tak.
Ponad 80 milionów złotych.
Panie burmistrzu, a co wiadomo na temat galerii handlowej, która właśnie buduje się?
Jeżeli chodzi o galerię handlową, w obiegu prawnym jest decyzja starosty sandomierskiego zezwalająca na realizację inwestycji drogowej, czyli tego łącznika, który będzie łączył galerię z ulicą Długą. Wiemy, że właściciele gruntów sąsiednich złożyli odwołanie, natomiast decyzja ma nadany rygor natychmiastowej wykonalności. Wykonawca może w każdej sytuacji wejść i tę inwestycję realizować. Wiemy, że są lekkie opóźnienia z tym związane, więc ta galeria nie otworzy się już w grudniu, otworzy się prawdopodobnie pod koniec marca. Jeżeli chodzi o sklepy, które będą tam występować, to oczywiście najbardziej ten wyczekiwany Lidl, ale będzie też Action, Sinsay, Marter Sport, Rossmann, Worldbox, Euro RTV. To jest pierwszy etap. Ten pierwszy etap obejmuje budowę budynków o powierzchni użytkowej prawie 7000 m2. Piękny podatek od nieruchomości dla miasta. 100 miejsc pracy przede wszystkim, co jest bardzo ważne. I ważne jest to, że to jest dopiero pierwszy etap. Już inwestor myśli o zakupie kolejnych nieruchomości i rozszerzeniu tego miejsca, tego parku handlowego, między innymi o jakiegoś sieciowego fast fooda, tudzież inne sklepy.
Czyli ten zjazd z ulicy Kwiatkowskiego, on oznacza po prostu prawoskręt i lewoskręt, tak?
Zjazd z ulicy... Tak, nie, tylko i wyłącznie prawoskręt.
Jak? Prawoskręt.
Tylko i wyłącznie prawoskręt. Wykonawca bierze również na siebie dociągnięcie chodnika, brakującego odcinka chodnika od właśnie tego zjazdu ze swojej nieruchomości do skrzyżowania z ulicą Dobkiewicza. Ma już zgodę, już od kawałka czasu od Generalnej Dyrekcji. Czekamy na to, aż wojewoda orzeknie w sprawie ZRID-a. Zgodnie z przepisami ustawy ma na to 30 dni. I myślę, że wszystko będzie dobrze i wielkich tutaj poślizgów na budowie nie będzie.
A nie bardzo zrozumiałam, z czego wynika to opóźnienie, że nie w grudniu, ale w marcu, z jakiego powodu?
No między innymi z tego, że przedłuża się nieco procedura, między innymi z tego, że są opóźnienia na budowie, między innymi z tego, że były niekorzystne warunki atmosferyczne, które w pewnym momencie uniemożliwiły wejście na budowę. Także myślę, że na początku, kiedy wykonawca liczył się z tym, że wejdzie znacznie wcześniej na budowę, bo mieliśmy informację, że wejdzie już w kwietniu, to ten termin grudniowy był jak najbardziej do osiągnięcia. Natomiast są też niezależne od wykonawcy rzeczy, które sprawiają, że rzeczywiście lepiej jest poczekać, między innymi z wymogami sklepowymi, które tam się znajdą, i po prostu oddać fajny produkt przed świętami wielkanocnymi.
Przedłuża się procedura, z czym związana?
Przedłuża się procedura związana z uzyskaniem zjazdów przede wszystkim. To ma związek podstawowy. No a tak poza tym generalnie rozmawialiśmy nawet dzisiaj z inwestorem, wszystko jest dopięte na ostatni guzik.
Świetnie, dziękuję bardzo.
Jeżeli chodzi o prace wykonywane w ramach budżetu obywatelskiego, Na Bibliotece Publicznej w Sandomierzu Filip, przy ulicy Żółkiewskiego. Szanowni Państwo, kwota umowy to jest prawie 38 tysięcy. Termin wykonania do 30 września. Roboty mają polegać przede wszystkim na malowaniu ścian zewnętrznych, na remoncie schodów zewnętrznych, na zainstalowaniu i remoncie balustrady, na wykonaniu opaski wokół budynku, na naprawie, na zainstalowaniu daszku nad wejściem do budynku. To są tego typu rzeczy. Drobne, ale sprawiające, że ta estetyka w tej chwili na pewno bardzo mocno się poprawi.
A jak przebiega realizacja innych zadań?
Jeżeli chodzi o realizację innych zadań, wykonawca wszedł już na ulicę Brzeskiego. To są te umowy, które ostatnio podpisaliśmy. No niestety podbudowy przy tej drodze nie odkryliśmy. Wykonawca wszedł również na ulicę Wielowiejską, tam do gruntu inwestycyjnych, które posiadamy ponad 4 hektary gruntu. Przypominam, że tam ma być dociągnięty asfalt do granic administracyjnych Sandomierza, droga o długości ponad 600 metrów. I do naszych działek będą dociągnięte jeszcze kanalizacje i wodociąg, tak aby przygotować dla potencjalnego inwestora fajne miejsce do tego, żeby powstał jakiś zakład pracy, zakład produkcyjny. I to są te podstawowe rzeczy. Jeżeli chodzi o ulicę Słowackiego, dzisiaj zaakceptowaliśmy podwykonawstwo, jakie złożył nam główny wykonawca firmy, która będzie robiła roboty poprawkowe. Dajemy im termin do 18 sierpnia. Jeżeli nie wyrobią się w takim terminie, wtedy na ich koszt, zgodnie z przepisami kodeksu cywilnego, zgodnie z warunkami określonymi w umowie, będziemy zlecali wykonanie robót poprawkowych zewnętrznej firmie na koszt wykonawcy. Jeżeli chodzi o inne kwestie, Szanowni Państwo, chodzi o maszt telekomunikacyjny. Zapraszamy wszystkich mieszkańców Sandomierza zainteresowanych tą tematyką na spotkanie, które odbędzie się w najbliższy piątek o godzinie 17 w Szkole Podstawowej nr 4 w budynku przy ulicy Cieśli. Dla nas ta inwestycja jest niedopuszczalna. Nie może powstać maszt o wysokości 400 paru metrów na terenach, gdzie jest zlokalizowane budownictwo jednorodzinne, gdzie ludzie, którzy dostali pozwolenie na budowę, nigdy nie myśleli nawet, nie marzyli o tym, że taka inwestycja może powstać. Jesteśmy w stałym kontakcie z inwestorem, szukamy mu nowych lokalizacji, zaproponowaliśmy już kilka nowych lokalizacji, rozmawiamy z właścicielem terenu. Wszystko to, aby po prostu ta inwestycja w tym miejscu nie powstała. Rozumiemy, to są inwestycje celu publicznego, bardzo ważne, dostęp do internetu jest bardzo ważny, ale nie w tym miejscu. Przygotowujemy się do analizy urbanistycznej. Myślę, że w ciągu najbliższego tygodnia będzie ona gotowa, co pozwoli na to, żeby na najbliższej sesji nadzwyczajnej, którą zwołamy w sierpniu, podjąć uchwałę o przystąpieniu do zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obowiązującego na tym obszarze. My absolutnie nie chcemy niczego zakazywać, bo nam ta ustawa o dostępie do sieci szerokopasmowej absolutnie wprost tego zabrania. Artykuł 46 jest dla nas bezwzględny. Natomiast będziemy ograniczać. Korzystając z orzecznictwa sądowo-administracyjnego, na kanwie orzeczenia Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Poznaniu będziemy ograniczać wysokość masztów.
A jeżeli chodzi o kanwę orzeczenia Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Kielcach, na podstawie uchwały gminy Paćkowice będziemy wprowadzać ograniczenie polegające na tym, by takie inwestycje w promieniu 300 metrów od zabudowy nie mogły się ostać. Myślę, że są ogromne szanse na to, żeby po pierwsze przekonać inwestora i właściciela gruntu do tego, żeby jednak odstąpili od budowy tego masztu na tamtym obszarze, a jeżeli nie, to bardzo mocno uniemożliwić mu wydanie decyzji.
A które lokalizacje między innymi Państwo zaproponowali?
Nie, to jest jeszcze za wcześnie. To jest jeszcze za wcześnie, na razie wskazujemy lokalizacje. Jeżeli te lokalizacje zostaną przyjęte przez inwestora, to oczywiście o tym poinformujemy, ale myślę, że na tym etapie jest za wcześnie. Najważniejsze, że jest ze strony inwestora i ze strony właściciela gruntu myślę, że spora płaszczyzna do współpracy, do rozmowy i to jest ważne, że nikt nie zamknął się w swoich, że tak się wyrażę, okopach, tylko jest pole do współpracy. Natomiast zapraszamy mieszkańców, bo mówię, my nie jesteśmy tutaj organem administracji, my jesteśmy uznani tu jako strona postępowania. Jeżeli będzie decyzja pozytywna, będziemy pisać odwołanie. Jeżeli będzie trzeba, będziemy pisać skargę do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, łącznie ze skargą kasacyjną do Naczelnego Sądu Administracyjnego. Nie dopuścimy, zrobimy wszystko, co w naszej mocy, oczywiście w granicach istniejącego porządku prawnego, do tego, aby ta inwestycja w tym miejscu nie powstała. I szanowni Państwo, chciałbym poruszyć jeszcze jedną kwestię. Gdzieś tam w przestrzeni publicznej pojawiły się informacje mówiące o tym, że przedsiębiorca, który prowadzi działalność gospodarczą na terenie bulwaru imienia Marszałka Piłsudskiego, wykonuje ją na preferencyjnych zasadach. Mianowicie chodzi o to, że jakoby osoby, które tam parkują, nie płacą opłat za parkowanie, a parkują na terenie miejskim. Chcę to raz na zawsze wyprostować, szanowni Państwo. Obecnie restauracja Jadwiga, bo to o nią chodzi, funkcjonuje na gruncie, który stanowi jej użytkowanie wieczyste, własność Skarbu Państwa. Przedsiębiorca, właściciel jest użytkownikiem wieczystym. Wszystkie miejsca parkingowe zlokalizowane są w granicach właśnie tego użytkowania wieczystego. Natomiast na podstawie umowy zawartej jeszcze w 2023, przypominam, za zgodą Rady Miejskiej wyrażoną w uchwale, zawarta została umowa dzierżawy na okres 10 lat, ponad 3000 m2, tam gdzie są zlokalizowane ogródki gastronomiczne, ogródki piwne i w tym miejscu jest dzierżawa, za którą oczywiście właściciel płaci. To wszystko. Dziękuję Państwu pięknie.